Cześć, witajcie, z tej strony Kuba, witam was w kolejnym vlogu, w którym wybraliśmy się na jam w Szarowie, o którym w sumie nie wiedziałem. Przy okazji dzisiejszy wyjazd nie mógłby się odbyć, gdyby nie firma Rock Bros, która zapewniła bagażnik. Bardzo dziękuję, test jeszcze na kanale się na pewno pojawi, ponieważ jest to bagażnik, gdzie możemy przymocować 3 bolidy, nie mając mocowania. Bagażnik tak w sumie działa na takiej zasadzie, że tutaj się po prostu robi próżnia, jak się to włączy. Tutaj już akurat teraz próżnia jest, więc już się nie będzie robiła. Tylko najpierw trzeba odpiąć koło z tyłu. Cyk. 30 sekund, bolid zdjęty. Gdzie jest moje koło? Było, stało, nie stoi. Widział ktoś może moje koło? Ktoś koło zaje? Nie no, wy jak wiecie, gdzie jest to koło. Z pozytywów udało się znaleźć koło. Trochę ludzi jest, ale nie ma tragedii. Jakiejś dużej kolejki u góry nie ma. Wow, ale mnie wessało, ja pierniczę. Dobra, dalej kasztan, ale przynajmniej wszystko doleciane. Idziemy na step-upa. Dobra, więc tak, mówili, że jedna korba i się leci. Zobaczymy, jak będzie. Kurde, spoko. Dobra, trzeba spróbować jakąś pierwszą sztuczkę, czyli klasycznie oldzik. Spoko jest ten rower jednak, taki bardzo szybki, nie? Porównując to do zjazdówki, na której ostatnio cały czas jeżdżę, to jest kurde szybkie. Myślę nad tym większym kickerem, tylko minus jest taki, że jak się rozmyślę i będę musiał zejść, to trochę wstyd. To jest jak Andrychów, tylko większe w sumie, większe.
Tak, tylko to tak bardzo delikatnie wynosi, tak nie ma takiego.
Wiem, że Kuba jest. No, <laughs> zamówiłem go.
<laughs> Słyszałem po prostu, że jedziesz i tyle. Trochę się stresuję, ale zobaczymy twardo. No, spoko. Kurde, to wybicie jest na tyle długie, że teraz nawet mało płynnie w nie weszłem i nie wdupcyło. Załóżmy hipotetycznie, że trzeba by było w locie się obrócić do tyłu, nie? Jak się tutaj obraca? Jest to w miarę...
Ale tak. Wiesz, tu se róż normalnie jak ruszasz, a na zjeździe korba taka.
No. No zjeździe do jeba. Znaczy przede wszystkim rower trochę bardziej kręcący, nie?
<laughs> No właśnie, bardzo męczące.
Bo w Andrychowie to za wolno. Lekki stresik jest, to będzie największy flip w moim życiu. Trochę przekręciło, ale zajebiście. Tak wolno to kręciłem, że myślałem, że nie dokręcę, a nagle patrzę, lądowanie i muszę hamować, nie? Ło.
Ziutki, wy jesteście mocni, nie? W normalnym był oparte, to ty zawadziłeś.
No w sumie też dobre pytanie, czemu on tutaj stoi, nie?
<laughs> Nie masz co wiesz.
Próba numer 2. O kurwa. Noga mi na wybiciu spadła, nie? Po raz pierwszy tak nie. To już był backflip one foot, nie? Znalazł się randomowo sponsor, który zafunduje nagrody na best tricku na małym step-upie, best tricku dużym step-upie oraz ufunduje najlepszą, najbardziej kreatywną linię na małych stolikach.
I kork 7! O jest! Nie, mamy! Ale idą! To pójdzie na dużym i jeszcze raz! Tyk, jeszcze raz kork! Jest, prawie! No! Wygrywa tutaj sztuczka 360, backflip do backflip back w drugą stronę, tak zwany Fredrickson, którego zrobił lokalny koleżka tutaj, Kamil Zięba, także mega brawa, bezkonkurencyjny, Maciej Gałara, flip, dwa bary, no hand, brawo! Czy sędziowie są gotowi?
Oczywiście, że tak.
Dawaj wysoko, pięknie!
Jo, jak złapał rękę.